Po ostatnich kilku filmach pojawiło się sporo pytań dotyczących intercoolera, wydechu. Dzisiaj postanowiłem Wam trochę odpowiedzieć na te pytania. Też tam odpowiadałem Wam w komentarzach i możemy sobie też nagrać trochę, trochę mojej opinii po, po pół roku użytkowaniu tego samochodu, czy jakieś miałem przygody, jak się sprawuje. Dobra, to może zaczniemy od intercoolera. Były pytania, e, jeszcze mogę Wam pokazać, jak on tam siedzi. Były pytania, ile kosztował, jak czas montażu, czy, czy sam montowałem. Jest to intercooler od F M I K. Dałem za niego coś koło osiemset złotych, chyba niecałe osiemset złotych. Jakbyście mieli zamiar kupić, to, bo tam na stronie F M I K jest, wpisujecie, wpiszecie Audi A cztery B osiem, dwa litry T F S I i tam właśnie wyskoczą dwa litry T F S I i dedykowany tam dwa litry T F S I, on jest, ma chyba dwadzieścia centymetrów wysokości, a w takiej samej cenie jest do trzy litry T F S I albo, albo do trzy litry diesel. I on jest w takiej samej cenie i jest, ma prawie trzydzieści centymetrów wysokości, jest dużo wydajniejszy, no więc myślę sobie, a to jest, to jest to samo i ten, i ten będzie pasował. Znaczy i tak musicie sobie dorobić mocowanie. Także cena tutaj jest e, około osiemset złotych. E, montaż e, mi zajęło około dwóch godzin. E, sam robiłem. Najdłużej się schodzi z, mm, z dorobieniem mocowania. Tak, bo trzeba sobie dorobić właśnie to mocowanie. Tam na filmie o intercoolerze, jak go zakładałem, jest, jest pokazane, jak go, jakie ja zrobiłem to mocowanie. No, można pomyśleć coś bardziej kreatywnego. Może, może pokażę, będzie widać to mocowanie. Momencik. Nie widać.
A tak to, to po prostu sobie, tutaj też nie będzie widać tych silikonów, połączyć dwa silikony, ten, który idzie od intercoolera, F M X, i ten, który jest oryginalny, i trzeba sobie taką redukcję dobrać. Nie pamiętam, ale minimalna redukcja, bo nie wciśniecie silikonu. Tak, a, a, a reszta już pasuje. A, jeszcze jest jedna, jedna sprawa, bo dostaniecie, jak zamówicie do trzylitrowego diesla albo do trzy litry, trzylitrowej benzyny, yy, łącznik yy, silikonu, taki aluminiowy, przyślą Wam i on nie będzie, będzie pasował na ten silikon, co dostaniecie od nich, który będzie szedł od intercoolera, ale yy, będzie za, za gruby na ten silikon, który jest oryginalnie, bo trzeba przeciąć w pewnym miejscu, yy, żeby złączyć dwa silikony. Ten od. Yy, druga sprawa, pytania dotyczące yy, wydechu. Jest to, yy, są, końcówki są tylko zmienione. Końcówki tłumnika. Będzie widać. Jest to wydech yy, od yy, Ultersport. Koszt tam jest, zależy na jakiej stronie, czy na Allegro, czy, czy bezpośrednio od producenta, czy też tam na O L X widziałem. No tutaj jest tam cena około tysiąca złotych. Do tego trzeba sobie zamówić albo gdzieś, gdzie by Wam montowali trójnik, tą taką srebrną część, którą widzicie teraz. No i jeszcze trzeba wieszak wydechu na drugą stronę i osłonę termiczną, no żeby to miało ręce i nogi. Teraz może trochę opowiem, e, jakie mam plany dalsze, modyfikacje, co będziemy robić. Tak, pod maską tutaj u mnie na razie nie jest pięknie. Znaczy jest, jest wszędzie sucho i, yy, no i to jest najważniejsze, jest wszystko, jest wszystko sprawne tutaj mechanicznie. Tak, no ale tak estetycznie, no to tutaj na przykład ten, na tym wariatorze taka rdza wyszła, no trzeba to ogarnąć. Eee, I co będę tutaj chciał zrobić? Mm, na pewno downpipe z, ze sportowym katalizatorem. Do tego e, Tą turbosprężarkę zrobię sobie jej hybrydę w F M X Pro, tam na stronie. Na stronie mają taką właśnie ofertę, robią hybrydy. No tutaj te węże właśnie dolotowe. Czekaj, tutaj tą puszkę, bo to też jest taki, no bardzo mały jest tutaj ten filterek, albo tutaj yy, dam filter yy, K N, albo jakiś stożek i tak, i tutaj ta wszystkie te właśnie rury dolotowe yy, powietrza yy, też zastąpię na jakieś grubsze, coś tam na F M I C na pewno znajdę. Intercooler już jest, będzie jeszcze i co dalej z wydechem? Zobaczę, bo chciałbym zrobić coś koło trzystu pięćdziesięciu koni, może jeszcze i dlatego warto byłoby coś zmienić może z tym wydechem, na przykład na trzycalowy. A tutaj jeszcze nie mam konkretnych planów. Na pewno, na pewno będzie ten downpipe trzycalowy i ze sportowym katalizatorem, żeby tam trochę tej ekologii może było. A tak mechanicznie to wszystko jest z autkiem w porządku. E, mogę jeszcze coś powiedzieć o e, kosztach. Mm. Mogę powiedzieć e, jeszcze coś o e, kosztach takiego pierwszego serwisu po zakupie. Ja po zakupie zaraz e, zmieniłem e, wszystkie oleje, e, filtry, płyny. Też jest tutaj automat, więc zaraz wymieniłem olej w tej skrzyni automatycznej. Tiptronic i z tyłu w dyferencjale, bo to jest quattro, też zaraz został wymieniony. Nie robiłem tego sam, no bo nie ma, nie mam żadnego kanału, dostępu do kanału, nie mam jakiegoś podnośnika i tak z lewarka tylko, no to byłoby mi ciężko to zrobić, więc tam mam znajomego dobrego mechanika, on mi to zrobił. I koszt wymiany, koszt wymiany właśnie tych oleju od dyferencjału i tylniego i, i ze skrzyni automatycznej razem z miską, filtrem, to było coś, koszty w granicach trzech tysięcy złotych, chyba niecałe, i plus, plus wymiana wszystkich płynów, oleju w silniku i filtry.
Coś ponad trzy tysiące zapłaciłem, taki pierwszy yy, serwis po zakupie. Yy, I po zrobieniu tak tysiącu kilometrów yy, zmieniłem jeszcze raz olej, bo wcześniej tutaj olej był zmieniany co yy, piętnaście tysięcy kilometrów. No dla mnie, dla mnie jest to trochę za długi interwał, takie no te dziesięć tysięcy kilometrów powiedzmy, że będzie dobrze, chociaż jeśli ktoś e, ma ciężką nogę, tak to nazwijmy, no to ten olej powinien zmienić e, częściej. I właśnie po tysiącu kilometrów, nie chciałem robić płukanki, po tysiącu kilometrów spuściłem ten olej i zalałem jeszcze raz świeży i już ten po tysiącu był, no już był brudny. I teraz zalałem świeży olej, tam zrobiłem z dwa tysiące na tym świeżym oleju. No jak sobie wyciągnę bagnet, to ten olej jest czysty. To ten olej jest czysty na bagnecie w miarę, czyli troszkę się tam silnik przeczyścił. Dobra, dogram Wam y, kilka jeszcze ujęć, jak, jak ten samochód <laughs> wygląda w zakrętach, jak się prowadzi. Quattro daje naprawdę dużą frajdę. Ktoś pytał jeszcze coś odnośnie spalania. Jak jeżdżę tak na co dzień, nie szaleję powiedzmy. Normalna jazda dziesięć jedenaście litrów. No, tutaj mi podaje w M P G, w galonach, bo to jest z U S A. Także na tym się nie wzorujcie, że to jest dwadzieścia jeden. <clears throat> Ale jak no trochę tam przyspieszymy, troszkę szybciej, ostrzejsza jazda, no to tam nie ma problemu, żeby te piętnaście litrów spalił, czy nawet więcej. Tak tytułem zakończenia, bo zapomniałem dodać.